Chociaż unikanie stresu wydaje się rozsądną strategią, zazwyczaj przynosi efekty odwrotne do zamierzonych. Po pierwsze, jeśli spróbujesz wyeliminować z życia wszystkie stresujące dni, szybko zauważysz, że to wcale nie jest korzystne. Pozbywając się stresu, tracisz bowiem doświadczenia, które cię rozwijają, wyzwania, z których jesteś dumny oraz relacje, które ukształtowały twoją osobowość. Tak, zniknie trochę nieprzyjemności, ale razem z nimi odejdzie też wiele wartościowych przeżyć. Po drugie, psycholodzy odkryli, że unikanie stresu obniża nasze poczucie dobrostanu, zadowolenia z życia i szczęścia. Po trzecie, unikanie stresu generuje jeszcze więcej stresu. To błędne koło. Pojawiają się nowe źródła napięcia, a nasze zasoby na radzenie sobie z nimi maleją. Kiedy stres się spiętrza, rośnie poczucie przytłoczenia i izolacji, co może prowadzić do autodestrukcyjnych zachowań. Im bardziej starasz się unikać stresu, tym bardziej twoje życie może stać się pozbawione głębi i sensu. A sens jest kluczowy. Świadome dostrzeganie związku między stresem a sensownością życia może uwolnić cię od przekonania, że coś jest nie tak. Nawet jeśli nie widzisz znaczenia każdej takiej frustrującej chwili, zrozumienie, że stres i sens są ze sobą nierozerwalnie związane, może nadać swojemu życiu głębszy wymiar.